Cześć. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o takiej trudnej rzeczy, czyli o tym, jak radzić sobie z trudnymi doświadczeniami, wręcz powiedziałabym czasami z traumatycznymi wydarzeniami ze swojej przyszłości, jak jakby pomagać sobie w przeżywaniu codzienności pomimo tego, czego doświadczyliśmy w przeszłości. Oczywiście jestem pewna, że jest to bardzo trudny, długotrwały proces, który najlepiej, żeby odbywał się w trakcie pracy terapeutycznej, natomiast chciałabym już dzisiaj jakby powiedzieć Wam o tym, co może być tutaj pomocne, co może być wsparciem. I teraz im dłużej pracuję z pacjentami, tym bardziej widzę, że tak naprawdę każdy ma takie doświadczenia w swojej historii. Potocznie można byłoby powiedzieć, że każdy ma jakiegoś trupa w szafie i jest w tym dużo prawdy. Cokolwiek widzimy w social mediach, cokolwiek nasi znajomi czy znane osoby prezentują nam na swoich oficjalnych fanpage'ach, możemy mieć pewność, że każdy ma jakby w swojej historii coś trudnego i nikt nie jest wolny od traumatycznych, trudnych doświadczeń. I teraz, co tutaj jest bardzo ważne, żeby wychodzić na prostą, żeby przechodzić przez zmianę i dochodzić do spełnionego, satysfakcjonującego życia. Więc na pewno bardzo ważne jest to, żeby wychodzić z roli ofiary. W ogóle to wszystko, co dzisiaj chcę Wam powiedzieć, koncentruje się wokół uwalniania. To znaczy, od czego musimy się uwolnić, żeby przechodzić w satysfakcjonujący sposób przez zmianę i dochodzić do spełnionego życia. Więc po pierwsze chodzi o to, żeby uwolnić się od bycia ofiarą, czyli im bardziej jesteśmy w tej roli ofiary, postrzegamy siebie jako ofiarę tej sytuacji, tym bardziej trwamy w miejscu i jakby trudno nam ruszyć do przodu. Pozbycie się tej roli ofiary, wyjście z roli ofiary jest już bardzo ważnym krokiem naprzód. Bardzo ważne jest to, żeby uwolnić się od unikania uczuć. To jest jedna z kluczowych rzeczy, której uczymy się w trakcie procesu terapeutycznego, kiedy nazywamy wprost to, czego doświadczamy, kiedy kontaktujemy się na bieżąco ze swoimi uczuciami. Nie wstydzimy się o nich mówić. I za tym właśnie idzie też kolejna rzecz, czyli uwolnienie się od zaniedbywania siebie. Tak? Przestawiamy tą zwrotnicę na siebie, co znowu to powtórzę, nie jest wyrazem egoizmu, tylko wyrazem odpowiedzialności i dojrzałości, kiedy koncentrujemy się na sobie po to, żeby się wzmocnić i żeby też potem dzięki temu być dobrym w swoich rolach, tak? Matki, ojca, siostry, brata, córki i tak dalej, i tak dalej. Więc wzmacniamy siebie, uwalniamy siebie od takiego zaniedbywania siebie. Bardzo ważna rzecz, uwolnienie się od tajemnicy.
Uwielbiam to określenie, historia opowiedziana to historia oddana. Jest w niej bardzo dużo prawdy. Uwalnianie się od tajemnicy jest ogromnie odbarczające. To powoduje, że jakby dzielę z kimś tą tajemnicę na pół, przez to nie jest ona tak dojmująco ciężka. Nazwanie pewnych rzeczy po imieniu, powierzenie tej swojej trudnej historii, trudnego doświadczenia drugiej osobie, która jest w stanie to unieść i nie upuścić tego, jest niesamowicie leczące i bardzo, bardzo potrzebne w procesie zdrowienia. Na pewno bardzo ważne jest też uwolnienie się od poczucia winy i wstydu. Tym bardziej, że większość tych historii dotyczy naszego dzieciństwa, naszej historii, kiedy byliśmy jeszcze małymi dziećmi, więc absolutnie nie można tu mówić o jakimś poczuciu winy czy o wstydzie, bo to jakby nie dotyczyło nas, to inne osoby najczęściej zawalały swoje role i swoje odpowiedzialności, więc znowu nazwanie po imieniu tego, co się wydarzyło i przypisanie odpowiedzialności tym, którym trzeba ją przypisać, bądź nawet przypisanie winy, jest też bardzo ważne, bo to zdejmuje z nas to poczucie winy i poczucie wstydu. Bardzo ważne jest też uwalnianie się od sztywności. Mówię tutaj o sztywnych przekonaniach, o takim zero-jedynkowym myśleniu, czarno-białym, wszystko albo nic, czyli szukamy tych szarości, korygujemy nasze błędne przekonania. Ja o błędnych przekonaniach mówiłam wiele razy, więc też Was odsyłam do moich wcześniejszych filmów. Zresztą to jest jeden z głównych celów psychoterapii, ta elastyczność, szukanie równowagi i elastyczności, unikanie czarno-białego patrzenia na ludzi, na sytuację, też na siebie. Bardzo ważne jest też unikanie urazy i osądu, czy uwalnianie się od urazy i od osądu, czyli takie dojście do momentu, kiedy jestem w stanie zamknąć pewne historie. A propos, to jest historia a propos tej garderoby, o której też mówiłam w poprzednim nagraniu, po to, żeby móc ze spokojem ją zamknąć, te pudełka pozamykać i odstawić do garderoby na właściwe miejsce. Uwalnianie się od strachu też jest bardzo ważną rzeczą, żeby wyzwalać się z tego strachu i z tego przerażenia, ponieważ dzisiejsza rzeczywistość, w jakiej jestem, jest totalnie inna od tego, co było kiedyś. My często funkcjonujemy w takich schematach jeszcze z przeszłości. Wiele moich pacjentów mi opowiada, że w momencie na przykład jak przyjeżdżają na święta do domu, wchodzą w progi rodzinne, to włącza im się cała lawina emocji, często tych bardzo trudnych, bo przypomina im się cała ta historia, te historie, których doświadczali w dzieciństwie. Natomiast dzisiaj to już jest inna rzeczywistość. Jesteś dorosły, dojrzały, nie czyha na ciebie to wszystko, co czyhało wtedy i masz w sobie moc, żeby stawiać granice, powiedzieć dość, powiedzieć stop i być asertywny nawet wobec swoich najbliższych.
I to, co jest zwieńczeniem tego wszystkiego, to jest uwolnienie się od braku przebaczenia. Ja wiem, że to jest strasznie trudne. Ja wiem, że bardzo wiele osób mówi, że to nie jest konieczne. I oczywiście, jeżeli nie jesteś na to gotowy, absolutnie nikt nie będzie cię zmuszał do tego, żeby przebaczyć tą krzywdę, której doświadczyłeś. Poza tym przebaczenie jest dopiero ostatnim elementem, ostatnim etapem przechodzenia przez uzdrowienie, tak? Uleczenie i to wymaga czasu. To nie jest coś, co można tak po prostu zrobić bardzo łatwo. Natomiast to znosi ogromny ciężar i ważne jest nie dla tych osób, którym mamy przebaczyć, ale ważne jest dla nas. I te wszystkie rzeczy, to każde z tych uwolnień to jest coś, przez co przechodzimy podczas pracy terapeutycznej. Małymi krokami, w takim tempie, jaki jest dla Ciebie dobre, w takim rytmie, jaki odpowiada Tobie, wtedy, kiedy jesteś na to gotowy. Idąc tym przekonaniem, że małe kroki czynią wielkie rezultaty. Odwagi w uwalnianiu się od trudnych doświadczeń, odwagi do wchodzenia w zmianę i odwagi do sięgania po satysfakcjonujące, spełnione życie.